Dzień dobry wszystkim, mam na imię Rdbert i dzisiaj będę powracał do Roblox Restaurant Tycoon 2, czyli do restauracji Fertilizer, która została stworzona tak dawno temu. No i będę w większości tylko sobie grał i robił różne rzeczy. No i może trochę lagować. Za to przepraszam, ja po prostu nie wiem, jak to naprawić, no. A więc no tak. Widzę, że ludzie już przychodzą. Nie wiem, co się tam stało. Pierwsze zbiorę wszystkie zamówienia. Dzisiaj okej, zignorowali wszystko i... A nie, bo to chyba są przystawki, chociaż nie wiem, nie jestem pewien. No i przypadkowo odblokowałem sobie francuskie jedzenie. Jakie jest menu dziecięce? Pff, absolutnie nic. Robię dziecięce menu, mimo że to raczej nic nie robi. Ja wiem, że to nic nie robi. Zacznę. To będzie teraz taki timelapse, bo to będzie trochę nudne oglądanie mnie. Robienie tylko jednej rzeczy. No a więc widzimy się za chwilę. Okej, nowa potrawa do odblokowania. Mogę zacząć serwować dla dzieci, ale nie no, oliwki. Oliwki! O, zawsze to jest takie wkurzające. O, dodatkowy spinach, 10 robuxów. Ej, nie mam robuxów. No, klikam i nic się nie dzieje. Okej.
Super, ta gra się znowu zbagowała. Czemu to się zawsze dzieje? Tak powoli myślę, że będzie trzeba kucharza. Pozbieram na to. Okej, kolejna nowa potrawa. Tapas? Czy to coś? To jest na pewno deser. A więc to coś. Jezu, to wygląda nawet dobrze. Wygląda mega dobrze. Ja bym to chętnie zjadł. Oj, 213 pieniędzy. Okej. Okej, to teraz mogę kolejnych ludzi obsłużyć. To trwało za długo, ale teraz tak sobie myślałem, że kupię kelnera, bo gotowanie daje najwięcej expa. A poza tym ten kelner i tak dużo nie zrobi. Okej, niech ludzie przyjdą. Perfekcyjnie.
Okej, kolejne nowe danie. To coś, tapas czy pito dla dzieci? Chyba zacznę już robić rzeczy dla dzieci. Okej, nie było żadnej animacji. Okej, przygotowałem już wszystkie dania, teraz tylko trzeba zebrać pieniądze i już widzę, że będzie ich całkiem dużo. No i już powiem, w tym międzyczasie powiem, co planuję zrobić w następnym odcinku. W następnym odcinku planuję zrobić napoje, kupić lodówkę do napoi. No i zacząć serwować napoje, bo napoje to po prostu darmowe pieniądze, a więc no czemu nie? No i chcę także poszerzyć menu dziecięce. No i na tym mogę skończyć już. No i przypominam, 25 subskrypcji zagram w Angry Birds Match. No i trzymajcie się tam, żebyście nie zginęli, bo to byłoby bardzo niefajne. Pa, pa!